Snoop Dogg podbija świat NFT na Telegramie. Cyfrowa rewolucja za 12 milionów dolarów. OKX i Circle łączą siły. Nowy rozdział dla stabilnych kryptowalut. YouTube walczy z treściami masowo produkowanymi. Nowa era dla twórców. Truth Social wkracza w świat kryptowalut. Lojalność nagradzana tokenami. Czy ETF na Dogecoina stanie się rzeczywistością? Szanse spadają, napięcie rośnie. Nvidia prześciga gigantów, jako pierwsza firma na świecie przekracza wartość 4 bilionów dolarów. Ważna informacja. Przez pewien czas nie mieliśmy dostępu do maila podanego w opisie kanału i opisach filmów. Jeśli ktoś próbował się z nami kontaktować, niestety nie otrzymaliśmy tych wiadomości. Przepraszamy za brak odpowiedzi i prosimy o ponowny kontakt. Dziękujemy za wyrozumiałość.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut.
Snoop Dogg podbija świat NFT na Telegramie. Cyfrowa rewolucja za 12 milionów dolarów. Snoop Dogg, ikona muzyki i popkultury, znów udowodnił, że potrafi rozpalić tłumy. Tym razem w cyfrowym świecie. Jego najnowsze kolekcjonerskie wydanie NFT zostało sprzedane błyskawicznie przez platformę Telegram. W zaledwie pół godziny miłośnicy nowoczesnych technologii wykupili niemal milion unikalnych tokenów, zasilając konto sprzedaży kwotą aż 12 milionów dolarów. To wydarzenie, które ogłosił sam założyciel Telegrama, Paweł Durow, potwierdza rosnącą siłę tej aplikacji jako nowej areny dla cyfrowych kolekcji. Wszystkie tokeny inspirowane niepowtarzalnym stylem Snoop Dogga znalazły nabywców w tempie, które może zawstydzić niejedną giełdę kryptowalut. Co ważne, to dopiero początek. Za nieco ponad 3 tygodnie ruszy oficjalna emisja tokenów w blockchainie TON oraz handel na rynku wtórnym. Eksperci przewidują, że będzie to moment przełomowy, który jeszcze bardziej rozgrzeje atmosferę wokół tej inicjatywy. To nie pierwszy raz, gdy Snoop Dogg odnosi sukces w świecie cyfrowych kolekcji. Jego wcześniejsze NFT, sprzedawane przez platformę The Sandbox, również rozeszły się jak świeże bułeczki. Choć ceny tokena TON w ostatnim miesiącu nieco spadły, notuje on obecnie lekkie odbicie, co może zwiastować dalszy wzrost zainteresowania przed nadchodzącym wydarzeniem. Sprzedaż NFT przez Telegram i zaangażowanie znanych postaci, takich jak Snoop Dogg, to jasny sygnał. Cyfrowa rewolucja trwa, a przyszłość kolekcjonowania przenosi się na nasze ekrany.
OKX i Circle łączą siły, nowy rozdział dla stabilnych kryptowalut. 8 lipca ogłoszono strategiczne partnerstwo pomiędzy OKX a firmą Circle, czyli emitentem popularnego stablecoina USDC. Celem tej współpracy jest głębsza integracja cyfrowego dolara w ekosystemie OKX oraz rozszerzenie jego obecności na rynkach globalnych. Dzięki porozumieniu 60 milionów użytkowników OKX zyska szybszy i bardziej bezpośredni dostęp do USDC, zarówno w aplikacji, przez stronę internetową, jak i za pomocą interfejsu programistycznego. Co więcej, platforma OKX zyska dostęp do technologii Circle, umożliwiającej bezproblemowe transfery pomiędzy różnymi blockchainami, w tym Ethereum, Solaną i Avalanche. To działanie ma szczególne znaczenie dla krajów, w których dostęp do tradycyjnych dolarów amerykańskich jest ograniczony. Dyrektor generalny Circle, Jeremy Allaire, podkreślił, że współpraca ta to krok w stronę wsparcia regionów wykluczonych przez tradycyjne banki. Z kolei założyciel OKX, Star Hsu, zaznaczył wagę integracji stabilnych kryptowalut w codziennym życiu finansowym. Ale to dopiero początek. Obie firmy planują dalszy rozwój narzędzi do płatności on-chain, rozliczeń i usług finansowych dla instytucji. Połączenie regulowanej infrastruktury Circle z ogromną bazą użytkowników OKX może uczynić z USDC realną alternatywę dla tradycyjnych walut w handlu międzynarodowym. Współpraca ta ma również strategiczne znaczenie w rywalizacji z dominującym na rynku stablecoinem USDT. Mimo że Tether wciąż króluje na wielu rynkach wschodzących, rosnące wymagania regulacyjne otwierają drzwi dla lepiej nadzorowanego USDC, zwłaszcza na tak dynamicznej platformie jak OKX. To nie tylko partnerstwo, to sygnał, że przyszłość globalnych finansów może być bardziej cyfrowa, dostępna i stabilna niż kiedykolwiek wcześniej. YouTube walczy z treściami masowo produkowanymi. Nowa era dla twórców. Już od 15 lipca YouTube wprowadza nową aktualizację zasad programu partnerskiego, która może całkowicie odmienić krajobraz twórczości na tej platformie. Chodzi o walkę z tak zwanymi treściami nieautentycznymi, czyli masowo produkowanymi, powtarzalnymi filmami, które nie wnoszą nic nowego i często przypominają spam. Zgodnie z nowymi zasadami, tego typu materiały przestaną zarabiać. Jednak, jak uspokaja René Ritchie z YouTube, twórcy reakcji, komentarzy i kreatywnych przeróbek nie muszą się obawiać. Te formy nadal będą kwalifikować się do monetyzacji, o ile wnoszą wartość dodaną i są oryginalne w przekazie. YouTube zapowiada, że wkrótce opublikuje szczegółowe wytyczne, które doprecyzują, co konkretnie będzie uznawane za treści niedozwolone w ramach programu partnerskiego. Nie bez znaczenia są tu też filmy generowane przez sztuczną inteligencję. Obecnie niemal połowa materiałów typu shorts ma w sobie elementy stworzone przez AI, czy to lektora, muzykę, czy obrazy. Powstaje ich miliony, każdego dnia. Choć sztuczna inteligencja oferuje nowe możliwości, YouTube chce postawić na oryginalność i twórczość człowieka. Nie chodzi o całkowity zakaz korzystania z AI, lecz o eliminowanie treści, które powielają schematy i nie mają wartości dla widza. W tle tej decyzji są też ogromne pieniądze. W 2023 roku YouTube wypłacił twórcom niemal 20 miliardów dolarów z reklam. W kolejnym roku suma ta jeszcze wzrosła. Nowe zasady mają sprawić, że te środki trafią w ręce prawdziwych twórców, a nie maszyn generujących puste treści. Dzięki temu ruchowi YouTube chce nie tylko chronić swoje przychody i zaufanie reklamodawców, ale przede wszystkim zapewnić, że na platformie króluje jakość, a nie ilość. Truth Social wkracza w świat kryptowalut. Lojalność nagradzana tokenami. 10 lipca platforma Truth Social, założona przez Donalda Trumpa, ogłosiła wprowadzenie własnego tokena użytkowego. Nowa kryptowaluta ma być częścią programu lojalnościowego związanego z płatnym pakietem subskrypcyjnym o nazwie Patriot Package. Użytkownicy tego pakietu, który obecnie dostępny jest w wersji beta za niespełna 10 dolarów miesięcznie, będą zdobywać punkty zwane gemami. Te z kolei będzie można wymieniać na tokeny, które początkowo posłużą do opłacania dostępu do platformy Truth Plus, a w przyszłości mają znaleźć zastosowanie także w innych usługach w ramach całego ekosystemu Truth. Trump Media and Technology Group, właściciel platformy, widzi w tym ruchu nie tylko sposób na zwiększenie lojalności użytkowników, ale także otwarcie na szerszą integrację z rynkiem kryptowalut. Jak podkreślił sam Donald Trump, główny udziałowiec spółki, docelowo tokeny będą mogły służyć jako środek płatniczy w całym ekosystemie Truth. To posunięcie przypomina wcześniejsze próby wprowadzenia cyfrowych nagród przez inne platformy, jak chociażby Community Points na Reddicie. Tam także początkowy entuzjazm użytkowników przeplatał się z wyzwaniami natury regulacyjnej. Eksperci zwracają uwagę, że kluczem do sukcesu będzie tu zarówno odpowiednie dostosowanie technologii, jak i zgodność z przepisami. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, Truth Social może nie tylko zwiększyć swoje przychody, ale również zbudować bardziej zaangażowaną społeczność. To kolejny znak, że granice między mediami społecznościowymi a światem kryptowalut coraz bardziej się zacierają, a Truth Social nie zamierza pozostać w tyle. Czy ETF na Dogecoina stanie się rzeczywistością? Szanse spadają, napięcie rośnie. Szanse na zatwierdzenie funduszu ETF opartego na Dogecoinie spadły do 75%. Choć to wciąż wysoki wynik, analitycy ostrzegają, że nie jest to jeszcze gwarancja sukcesu. Wszystko zależy od decyzji amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd, której termin odpowiedzi upływa 17 sierpnia. Rynek kryptowalut z niecierpliwością śledzi rozwój sytuacji, przypominając sobie wcześniejsze przypadki, jak chociażby zatwierdzenie funduszy ETF dla Bitcoina i Ethereum, które przyniosły gwałtowny wzrost płynności i większe zainteresowanie inwestorów instytucjonalnych. Wśród firm, które złożyły formalne wnioski o uruchomienie ETF-ów na Dogecoina, znajdują się takie giganty jak Grayscale, 21 Shares oraz Bitwise. Mimo mniejszej kapitalizacji rynkowej Dogecoina w porównaniu do Bitcoina czy Ethereum, inwestorzy wierzą, że ten meme coin może pójść ich śladem, choć z większym ryzykiem i dokładniejszym nadzorem.
Eksperci, w tym analityk z Bloomberga Eric Balchunas, przypominają, że podobne szanse, około 75%, miały fundusze ETF dla Ethereum w pierwszym etapie rozpatrywania. Jednak Dogecoin może napotkać większe przeszkody. Jeśli dojdzie do zatwierdzenia, może to oznaczać nie tylko wzrost ceny tej kryptowaluty, ale też większą legitymizację rynkową. Inwestorzy już dziś spekulują na temat ewentualnych efektów domina, potencjalnych wzrostów także wśród innych monet opartych na społeczności, takich jak Shiba Inu. Cisza ze strony Elona Muska, dotychczasowego nieformalnego patrona Dogecoina, dodatkowo podgrzewa atmosferę oczekiwania. Eksperci radzą, by bacznie obserwować sygnały płynące z SEC, bo decyzja, która zapadnie w sierpniu, może zmienić układ sił na rynku kryptowalut. Nvidia prześciga gigantów. Jako pierwsza firma na świecie przekracza wartość 4 bilionów dolarów. Amerykański gigant technologiczny Nvidia właśnie zapisał się w historii. Firma jako pierwsza na świecie osiągnęła wartość rynkową ponad 4 bilionów dolarów, wyprzedzając takie potęgi jak Microsoft czy Apple. Wszystko za sprawą rosnącego kursu akcji, które w środę osiągnęły rekordowy poziom ponad 164 dolary za sztukę. Choć po zakończeniu sesji cena lekko spadła, kapitalizacja rynkowa spółki utrzymała się na historycznie wysokim poziomie, przekraczając prawie 4 biliony dolarów. Ten sukces Nvidia zawdzięcza głównie rosnącej wierze inwestorów w przyszłość sztucznej inteligencji. Jak zauważył jeden z analityków z Nowego Jorku, coraz więcej firm przekierowuje swoje inwestycje właśnie w stronę rozwiązań opartych na AI i Nvidia jest dziś jednym z liderów tego trendu. Zaczynała jako producent chipów do gier komputerowych, potem zyskała rozgłos wśród górników kryptowalut, a dziś dostarcza potężne układy do przetwarzania danych w projektach opartych na sztucznej inteligencji. Analitycy nie mają wątpliwości. Nvidia to jeden z największych zwycięzców trwającej rewolucji technologicznej. A to wszystko mimo wyboistego początku roku. W styczniu firma straciła 600 miliardów dolarów wartości przez obawy związane z chińską konkurencją i ograniczeniami eksportowymi. Mimo tego już w pierwszym kwartale Nvidia zarobiła ponad 19 miliardów dolarów, a jej przychody wzrosły o 1/4 w porównaniu z zeszłym rokiem. Dla porównania, Microsoft wyceniany jest obecnie na 3 biliony 740 miliardów dolarów, a Apple na nieco ponad 3 biliony. Nawet cały rynek kryptowalut, włącznie z Bitcoinem, który osiągnął w tym tygodniu historyczny szczyt, jest dziś mniej wart niż sama Nvidia. Ten historyczny moment to nie tylko sukces jednej firmy, to symbol nowej epoki, w której sztuczna inteligencja staje się kluczowym silnikiem rozwoju całego świata technologii.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z 2005 roku nr 206 pozycja 1715. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.